Cześć, tu Weronika i witamy Was w 24. podsumowaniu tygodnia prowadzonym przez Ardeni.
Już niedługo będziemy mieli okazję ujrzenia Kravena Łowcę od Sony na dużym ekranie. Wszystko przez fakt, iż plotki zostały potwierdzone i studia zaczynają działać nad projektem. Wielką niespodzianką jest, kogo Sony chce zatrudnić jako reżysera. J.C. Chandora, który póki co nie pracował nad żadną megaprodukcją, a jego najbardziej znanym obrazem jest Potrójna Granica Netflixa. Taki wybór może być jednoczesnym ryzykiem dla studia, chociaż kto wie, może Sony widzi ukryty potencjał reżysera. Pojawiły się nowe dowody na to, że Marvel Studios planuje umieścić Fantastyczną Czwórkę w swym uniwersum. Jak informuje Charles Murphy, Disney zarejestrowało na siebie nowe firmy, przy czym jedna z nich, czyli Solve Everything Productions, jest głównym prowadzącym komiksu o Mr. Fantastic. Oznaczałoby to, że Marvel mógłby na podstawie tego komiksu zrobić wprowadzenie jego postaci, po czym dodatkowo zebrać resztę pierwszej rodziny, by finałowo skompletować ich w MCU. A co wy sądzicie o takim pojedynczym wprowadzeniu członków rodziny? Wielka teoria trafiła do internetu, która jak się okazuje ma ręce i nogi. Według Screen Rant na rozpoczęcie Multiverse of Madness ma być odpowiedzialny Loki, co ma być ukazane w serialu produkowanym dla Disney+. Jak dobrze pamiętamy, w Endgame Loki pochwycił Tesseract i zniknął, tworząc alternatywną linię czasową, w której, jak brzmiał opis serialu, ma on podróżować w czasie i uczestniczyć w różnych wydarzeniach historycznych. Jak wiadomo, jego serial wraz z WandaVision mają być mocno powiązane z kinowymi filmami. Co ciekawe, showrunner Lokiego jest również po części odpowiedzialny za scenariusz drugiej części Doktora Strange'a. I to całkiem zgrabnie łączy całą teorię. Według Screen Rant Doktor Strange miałby wyruszyć z Lokim, by powstrzymać zderzenie się dwóch alternatywnych światów dążących ku samozniszczeniu. Jak sądzicie, czy taka teoria mogłaby być prawdą? Olivia Wilde podpisała kontrakt z Sony na wyreżyserowanie filmu w uniwersum Spidermana. Według niepotwierdzonych pogłosek, owym filmem, za który miałaby się ona zabrać, jest Spider-Woman, o którym studio wspominało od paru lat. Taka sytuacja nie jest dziwna, patrząc jak po sukcesie Spidermana Sony wypuszcza kolejno filmy odnoszące powodzenie wśród fanów. Jest to kolejny powód na słuszną decyzję współpracy z Marvel Studios. Ryan Meinerding, który jest jednym z grafików koncepcyjnych Marvela, postanowił podzielić się po latach alternatywnym wyglądem Zimowego Żołnierza z drugiej części Kapitana Ameryki. Z grafiki, która została udostępniona, można zauważyć, że maska miała w pełni zasłonić również oczy, a nie tak, jak to było w filmie. Dodatkowo widać, że policzki miały być bardziej odsłonięte, przez co maska znajdowałaby się głównie na środkowej części twarzy. Co ciekawe, jeśli spojrzy się nie tylko na twarz, to można zauważyć, iż nawet metalowe ramię Bucky'ego miało być zupełnie inne. A co wy sądzicie o tej alternatywnej wersji?
Czy jej wygląd bardziej wam pasował, czy może ta oryginalna, ta filmowa, wyglądała lepiej? Jest bardzo duża szansa na to, że Taskmaster powróci do MCU po starciu z Czarną Wdową. A wszystko dzięki serialowi Moon Knight, który trafi na platformę Disney+. Z niepotwierdzonych informacji wynika, że włodarze MCU chcieliby ukazać fanom starcie tych dwóch bohaterów, gdyż jak to miało miejsce w komiksie, pierwsze starcie trwało krótko, a za to drugie było bardziej popisowe. W tej sytuacji pozostaje tylko jedna niewiadoma. Jak Taskmaster przetrwa do tego czasu? Są dwie opcje. Albo będzie siedział w więzieniu, albo w ukryciu przed światem. A wy jak sądzicie? Parę dni temu do sieci trafiła fanowska edycja zdjęcia, na której Tom Holland jest ukazany jako Ben 10. Nie dość, że grafika wygląda bardzo ciekawie, to na dodatek spotkała się z wielką popularnością wśród fanów. Niestety Holland szybko ukrócił nadzieję fanów, pisząc pod zdjęciem krótkie nie. Jak widać, mimo sporej popularności dwóch pierwszych wersji Ben 10, są także aktorzy, którzy za nim nie przepadają. Po 7 latach i przygodach Agenci Tarczy w genialnym stylu zakończyli ostatni swój sezon, jednocześnie powracając na łono MCU. Póki co serial jest na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o ilość odcinków, czego żaden kolejny serial nie był w stanie powtórzyć. Jednocześnie Agenci Tarczy są ostatnim serialem Marvela produkowanym przez Marvel Television, gdyż za te nadchodzące odpowiedzialne jest Marvel Studios. Mimo wielu wzlotów i upadków, serial był oglądany przez wielką grupę fanów, którzy przejechali z nim przez końcową linię mety, a trzeba przyznać, że zakończenie serialu jest świetnie wyważone. Jak sądzicie, czy otrzymamy jeszcze kiedyś tak dobrze trzymający się serial? Beta testy Marvel's Avengers spotkały się z bardzo dużymi problemami z serwerami. Jak się okazuje, zainteresowanie fanów przed testowaniem nowej gry było większe niż serwery mogły wytrzymać, co spowodowało ciągłe zawieszanie się i finałowe rozłączanie gry. Studio odpowiedzialne za grę starało się szybko naprawić błąd, za co przeprosiło graczy oraz podziękowało za powiadomienie o problemie. Jednakże gra ma problemy nie tylko z serwerami, o czym Sid, Mr. Miracle oraz Christian podzielili się we wrażeniach z bety. Link znajdziecie w opisie. Drzewo umiejętności walki dla Kapitana Ameryki w grze Marvel's Avengers zostało ujawnione bardziej niż reszty członków. Parę graczy wychwyciło, iż styl walki podczas bety był bardziej rozszerzony od innych postaci. Jak można było zauważyć, jego ciosy były nawet nazwane New York Knuckles, Brooklyn Brawler oraz Rally Cry. Do tego jego tarcza, która ma mieć duże znaczenie w grze, również posiada ciekawą umiejętność, której m.in. nagrzewa się do czerwoności i wyprowadza falę uderzeniową. Z tego co widać, mimo małej obecności Kapa w grze, prawdopodobnie jego występy będą bardzo intensywne.
Empire Avengers zbiera żniwo i morduje kolejnego Avengera. Gdy była żona Kazara, Shana, zostaje opętana, atakuje grupę bohaterów, gdyż kontrolę nad nią przejmuje Cotati Forces. I tak samo jak lata wcześniej Shana została zaatakowana, tak teraz Kazar zostaje przeszyty ostrzem przez pierś przez dowódcę Cotati. Jednakże wciąż jest szansa, iż bohater przeżyje, gdyż na tym momencie kończy się zeszyt. Fani mogą mieć mocny dramat, gdyż Kazar w krótkim czasie stał się ich jednym z ulubionych mścicieli. Avengers zeszyt 35. Rzuca nowe światło, dlaczego Moon Knight tak bardzo nienawidzi tytułową grupę, że aż odbiera im moce. Jak się okazuje, do tego działania popycha go Khonshu, bogini Egiptu, która tysiące lat temu w Egipcie była czczona przez lud. Jednakże gdy pojawili się Celestianie, chcąc zawładnąć ziemią, była ona świadkiem tego, jak już wtedy uformowała się pierwsza grupa Avengers, przez co ludzie zapomnieli o Khonshu. Jak widać, tysiące lat nie znieczuliły zazdrości, przez co teraz, wykorzystując Moon Knighta, chce ona pozbawić mocy wielkich obrońców ziemi. W komiksowym świecie Thora szykuje się nie lada wyzwanie, a wszystko przez wizję, której doświadcza Gromowładny. Po dramatycznym starciu z Pożeraczem Światów, w wizji Thor widzi Thanosa uzbrojonego we dwie bardzo potężne bronie, Mjolnira uzbrojonego w kamienie nieskończoności, co już sprawia, że Thanos będzie możliwie nie do powstrzymania, a całość uzupełnia czarna rękawica, która prawdopodobnie ma związek z Knalem, czyli bogiem symbiotów. Do tego szalony Tytan ma ze sobą całą armię składającą się z zombie bohaterów Marvela. Z tego co wiadomo, owa wizja ma za zadanie ukazać Thorowi przyczynę jego śmierci. Jeśli to, co widzi syn Odyna, okaże się prawdą, to czeka nas dramatyczne pożegnanie z nim. Omega Red zrobił to, czego nikt wcześniej nie zdołał i uśmiercił Logana. Głównym pytaniem jest, jak to zrobił. Pędzimy z odpowiedzią. Do zdarzenia doszło w barze w Kanadzie, w której Omega wytropił Rosomaka, gdy ten zatracał się w swoim sporcie alkoholowym. Gdy Wolverine zauważył, że do baru przybywa coraz więcej osób, które go nienawidzą, m.in. ze straty kogoś bliskiego w wyniku jego działań, było już za późno. Całe towarzystwo przywiązało go do krzesła i zaczęli dawać mu mały rewanż za jego czyny. Gdy do towarzystwa dołączył Omega Red, zrobił dwa kroki. Pierw wymordował wszystkich obecnych, a potem w akcie rozprawienia się z Loganem, za pomocą swych macek wrzucił go do zamarzniętego jeziora. Tutaj zadziałał obejście szybkiej regeneracji Logana, która nie działała na tonięcie i bohater utopił się. Jednak ostatnie karty komiksu uspokajają, dają znać, że zaraz po wyjściu z wody Rosomak wraca do życia.
Wielkie wydarzenie nadchodzi dla Rosomaka. Powstaje czteroczęściowa miniseria Wolverine Black, White and Blood, która od razu jest skierowana tylko dla pełnoletnich odbiorców z prostego względu czystej i pięknej krwawej akcji gore. Seria ma pokazać nam na nowo wszystkie aspekty przeżyć Logana, od projektu X do wielu tajnych misji. Sam twórca komiksu Shalvey oświadczył, że to może być największe dzieło w całej jego karierze, które przyćmiewa wszystkie inne. Takie coś oznacza tylko jedno: otrzymamy genialnego Wolverina. Oficjalnie seria X-Men podąża w dziwnym kierunku w Dawn of X. Wszystko przez moment, w którym Wolverine zostaje wezwany do cichej rady po zabraniu hełmu Magneto i udanie się w misję uratowania przyjaciela człowieka. Po powrocie, stanąwszy przed radą, Logan musi wysłuchać wszystkich przekleństw, jakich w stosunku do niego chce użyć Magneto, by na samym końcu z uśmiechem na twarzy potwierdzić jeden fakt, o którym przez jakiś czas krążyły plotki. Wolverine na samym końcu przyznaje, że hełm Magneto genialnie działa jako wiadro na mocz. To kolejny raz, gdy Loganowi udało się pocisnąć Magneto, lecz tym razem zrobił to w pięknym stylu. Najnowszy zeszyt Immortal Hulk odkrył nową moc Hulka, a wszystko przez złoczyńcę, lidera Ricka Jonesa, który podczas uroczystości świętowania uratowania małego miasteczka wystrzeliwuje promień gamma w zielonego Goliata. Niestety przez to zostaje zdziesiątkowana populacja miasteczka, a sam Jones zmienia się w monstrum. Hulk za to musi zmierzyć się z Gamma Flight, którzy są przekonani, że cała sytuacja jest spowodowana przez Hulka. Cała sytuacja przybiera gorszy obrót, gdy Titana i reszta grupy uderzeniowej atakuje w szale dziennikarzy, a potem Hulka, co doprowadza Doc Samsona do wniosków, że gniew zielonego Goliata jest zaraźliwy. Póki co nie wiadomo, jak infekcja miałaby być przenoszona, lecz według teorii fanów wpływ ma promieniowanie gamma wytwarzane przez Hulka. 27. numer komiksowych przygód Venoma daje nam nowy popis umiejętności symbiota. Scenarzysta Donny Cates przenosi Ediego do mrocznej przyszłości, gdzie władzę nad światem przejął Knull, który jest bogiem symbiotów. Eddie wraz ze swym synem Dylanem u boku muszą uciekać przed nowym wrogiem zwanym Virus. To podczas starcia z nim Venom informuje Ediego o jego nowej mocy, dzięki której może absorbować ataki wrogów i energię z nich, przekształcając w zabójczy strzał niebieskiego promienia destrukcyjnego, co daje ciekawe nawiązanie do Godzilli. Oprócz tego syn Brocka ma umiejętności kontrolowania każdego symbiota, z którym wchodzi w interakcję i na dodatek potrafi nim manipulować. Z tego, co Venom przekazuje Ediemu o nowych zdolnościach, wynika, że niebieski promień nie jest jedyną nową mocą.
W tym tygodniu znów było niewiele nowych premier komiksowych, oto najciekawsze z nich. Lords of Empire Swordsman, zeszyt pierwszy. Jak już Marvel zacznie jakiś cykl, co tydzień wypuszcza nowy zeszyt. W tym zeszycie dołączają do przygody Swordsman wraz z synem. Maestro, zeszyt pierwszy. Prawie 30 lat po przełomowej historii Future Imperfect powraca wersja Hulka z dalekiej przyszłości, znanego jako Maestro, mistrza tego, co pozostaje ze świata. Maestro odpowie na pytania, które nawiedzały fanów Hulka od lat i zainspiruje kilka nowych. Jak świat upadł, a Maestro powstał? Co stało się z bohaterami świata w międzyczasie? A gdzie jest Hulk, którego znamy i kochamy? I wiele więcej. Ogólnie chodzi o to, że garstka ludzi, która pozostała w Marvelu, postanowiła przedstawić nam anatomię Maestro. Cable, zeszyt trzeci. Deadpool uważa Cable za jednego ze swoich najstarszych i najlepszych przyjaciół. Cable nie spotkał jeszcze Deadpoola. Wiem, zawikłane to, ale tak jak zwykle przy tej dwójce. Jak to możliwe? W tym zeszycie czeka odpowiedź. Spider-Woman, zeszyt trzeci. Po kolejnym ataku na swojego klienta, Spider-Woman naprawdę zaczyna żałować tej zabawy. Gdy sytuacja znów się odwraca, szybka ucieczka prowadzi do ostatniego miejsca na ziemi, w którym Jess chce się znaleźć. Szokujący powrót kogoś z przeszłości Jess podnosi poprzeczkę i wprawia życie Spider-Woman w chaos. Miłość w komiksach Marvela wygląda zupełnie inaczej niż w rzeczywistości, a w szczególności jej przypieczętowanie, czyli ślub, wesele i ogromna impreza. Zresztą nie ma co się dziwić, cały czas trzeba bronić ziemi, bo zawsze może dojść do jakiej katastrofy czy inwazji. Poza tym nie pomówilibyśmy o tym, gdyby nie ostatnie komiksowe wydarzenia w serii Empire. Potajemnie ślub biorą Hulkling i Wiccan, ulubiony związek fanów. Przykładów związków jak ten jest jednak o wiele więcej. Mantis i Cotati Swordsman przeszli kawał ciężkiej drogi, a w szczególności ten drugi. Najpierw zostaje zabity, następnie zmartwychwstaje, by później zostać odsunięty od swojego dziecka. Współczujemy. Wanda i Vision nie mieli więcej szczęścia, a zostają rodzicami dwójki chłopców, którzy okazują się być częściami demona. Wanda szuka sposobu, aby ich ocalić i sama zostaje opętana, a Vision umiera. Z kolei Quicksilver i Crystal zostają małżeństwem mimo różnicy charakterów i rodzi im się córka Luna. Ostatecznie biorą rozwód, zmuszeni znaleźć innych partnerów. Ostatni wspomniany przez nas związek jest na szczęście bardzo szczęśliwy. Luke Cage i Jessica Jones mimo trudów życia codziennego wychowali córkę Danielle i jakimś cudem udało im się pogodzić żywot superbohaterski i ten normalny, a wszystko dzięki ogromnej miłości. Z frazy szybszy od pocisku znany jest głównie Superman, choć nie jest on jedyny, bowiem istnieje więcej osób zdolnych powstrzymać lecące kule. Zdziwicie się jednak, gdy dowiecie się, że do grona tych osób należy również Hulk, lecz na własny sposób. Problem jest taki, że w dosłownym znaczeniu Hulk nie jest szybszy od pocisku i jednocześnie jest.
A więc o co chodzi z tą szybkością? Już wam odpowiadamy. W 283 numerze komiksu Incredible Hulk Bruce'owi udaje się ujarzmić drzemiące w nim moce Hulka, lecz ten cały czas śni mu się w koszmarach. Pewnego dnia zostaje jednak zaatakowany przez dziennikarzy, aż nagle w jego stronę zostaje wymierzony pistolet. I tu mamy zwrot akcji, ponieważ jeżeli oczekiwaliście śmierci Bannera, to się troszkę przeliczyliście. Zanim kula zdążyła trafić biednego naukowca, zdążył się przemienić w Hulka i na tym polega szybkość Zielonego. Oczywiście jego specjalna umiejętność przydała się mu jeszcze niejednokrotnie, szczególnie gdy musiał obronić swoją asystentkę przed promieniem z broni, którą badał wraz z Panem Fantastycznym. Czy chcielibyście posiadać taką moc? Nie zaprzeczamy, że newsy filmowe, serialowe, komiksowe, ciekawostki czy premiery są interesującą częścią naszego podcastu, lecz warto też na raz na jakiś czas zapoczątkować bitwę. I właśnie nastąpi ten dzień, kiedy musimy odpowiedzieć na pytanie, komu należy się zwycięstwo. Odpowiedź na pytanie zależy, kto stanie na bitewnym polu. A dzisiaj będą to Scarlet Witch i Dr. Manhattan. Zapraszamy, darmowy popcorn dla każdego. Przechodząc jednak do sprawy najważniejszej, omówmy te postacie. Na początku warto jednak dodać, że są to postacie bardzo, ale to bardzo do siebie podobne. Inaczej porównanie nie miałoby większego sensu. Zarówno Szkarłatna Wiedźma, jak i Niebieski Naukowiec szczycą się takimi samymi umiejętnościami. Zawodowo obdarzają cierpieniem i sami mają niesamowite pokłady wytrzymałości bólowej. Za to zwycięzcy nie da się stwierdzić na podstawie, kto wydziela silniejsze promienie i tym podobne. Zwycięzcę rozstrzygniemy na zasadzie, kto bardziej kontroluje czas i przestrzeń. Nie będziemy się za bardzo rozpisywać i was niecierpliwać. Zatem kto by wygrał te starcie? Niekwestionowanym wygranym tej walki jest Dr. Manhattan. Mimo że Wanda umie zmieniać wszelką rzeczywistość zgodnie z własnym życzeniem, mimo że może odbierać mocy komukolwiek chce, nic nie uchroni ją przed doktorem Manhattanem, który może się odradzać i przeinaczać wszystko, co tylko pragnie. Spodziewaliście się tego wyniku?
Czytał Ardeni. Do usłyszenia następnym razem.